Niedawno nasz parlament przegłosował ustawę o tak zwanych parytetach. Mianowicie na listach wyborczych każdej partii będzie musiało być minimum trzydzieści pięć procent pań. Powodem, dla którego postąpiono w ten sposób, jest chęć równouprawnienia kobiet i mężczyzn. No ale jeśli równouprawnienie rozumiane w sposób procentowy, no to powinno być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tutaj jakimś dziwnym trafem zastosowano tylko parytet trzydzieści pięć procent. Oczywiście nie będę się rozwodził nad tym, że prawdziwa równość to jest wtedy, kiedy niezależnie od płci mamy takie same szanse, no i wygrywa lepszy. Jeśli panie są lepsze w polityce, no to niech i sto procent list zajmują, nie ma problemu. Była taka partia kobiet, gdzie właśnie panie dominowały, zdaje się nawet prawie w stu procentach na tych listach, no i wynik tej partii był bardzo mizerny. Oczywiście nikt nie ma wątpliwości, że jest to wynik postępowej ideologii i jakiegoś takiego wojującego feminizmu. Przy okazji wmawia się nam, że pojawienie się kobiet w polityce w jakiś sposób poprawi obyczaje, zmieni zasady, zmniejszy korupcję, agresję i tak dalej. Przykładem tego, jak skorumpowane są kobiety, można zobaczyć w działalności bardzo sławnego agenta Tomka, który właśnie zajmował się kobietami z najwyższych sfer, czyli posłanką Platformy Obywatelskiej, panią Sawicką, czy byłą żoną pana Pazury, z kolei z takiego establishmentu kulturalnego czy artystycznego. No i obie te panie jakoś nie dają nam wielkich nadziei, że rzeczywiście kobiety są mniej podatne na korupcję czy inne zachowania przestępcze. Dzisiaj chciałem jeszcze kilka słów powiedzieć o tej skłonności do agresji. Rzeczywiście kobiety, jeśli patrzeć na ten wzór czy ideał kobiet sprzed stu czy pięćdziesięciu lat, były bardziej delikatne i mniej agresywne. Ale czy rzeczywiście dzisiejsze panie spełniają ten wyidealizowany wzorzec? Znajomy ochroniarz już dość dawno temu mówił mi, że coraz większe kłopoty na dyskotekach czy koncertach bramkarze mają właśnie z kobietami. O ile mężczyźni, jeśli się biją, no to dość szybko okazuje się, który z nich tam nie ma szans i ta walka jest rzadko kontynuowana, jeśli jeden okazuje już jakieś oznaki słabości. O tyle panie walczą w bardzo brutalny, taki wręcz drapieżny sposób i wręcz nie można ich rozdzielić. O ile z mężczyznami idzie to stosunkowo łatwiej, to z paniami ochraniarze mają bardzo wielkie problemy. To zjawisko doczekało się już takiego opracowania socjologiczno-psychologicznego i w Gazecie Wrocławskiej czytamy dość ciekawy tekst, który wychodzi z takiego przypadku pierwszego gangu zorganizowanego przez kobiety.
I pracownik sądu, pracownicy sądu i policji podają pewne statystyki i uwagi ogólne. Okazuje się, że narasta procent kobiet oskarżonych o najcięższe przestępstwa. W porównaniu z ubiegłym rokiem, na przykład w przypadku zabójstw mamy wzrost z osiemdziesięciu ośmiu przypadków przestępstw tego typu popełnionych przez kobiety do stu czterech. Jeśli chodzi o usiłowanie zabójstwa, mamy osiemset kobiet, dwa tysiące brutalnych pobić. No, to są rzeczywiście już dane dość takie alarmujące, że coś w populacji pań się dzieje. Przedstawiciel sądu karnego ze Świdnicy opisuje w dość taki zgodny z tym, co wspomniany przeze mnie pracownik ochrony mówił. Tu cytuję wypowiedź pracownika sądu. Co gorsza, gdy już pojawiają się kobiety jako sprawcy cierpień innych, to ich czyny są znacznie bardziej brutalne niż mężczyzn. Kobiety jakby traciły hamulce. Gdy katem jest mężczyzna, to ofiara potrafi go przekonać, aby nie robił jej krzywdy. U kobiet jest to raczej rzadkie. Często to oskarżona kobieta jest najbardziej brutalna. Mało tego, to ona często podjudza mężczyzn, by robili krzywdę ofierze. Mamy tu więc wypowiedź pracownika sądu, czyli człowieka, który ma na co dzień do czynienia z przestępczością kobiet. Mamy wypowiedź, która absolutnie przeczy takiemu lukrowanemu stwierdzeniu, że kobiety w jakiś sposób poprawią standardy polityki i uczynią ją bardziej uczciwą czy łagodną. Ale za chwilę jeszcze przeczytam kilka wypowiedzi profesora, tym razem psychologii społecznej, pana Dariusza Dolińskiego, też z Wrocławia, byśmy zobaczyli, że te zmiany u kobiet są związane z wychowaniem. To, co my, chrześcijanie, bardzo mocno i często podkreślamy, że owoce tego coraz gorszego społeczeństwa, jakie przychodzi nam zbierać, z jakimi mamy do czynienia na ulicach, one rosną, hodowane są w naszych rodzinach, która ze względu na to postępowe, lewackie zniekształcenie, które dociera już praktycznie do każdej rodziny, nie tylko jako pewna ideologia, ale już jako przepisy prawa karnego, czy pewna taka ideologia tego zrównywania kobiet i mężczyzn, ona rzeczywiście rodzi konkretne owoce. Już dzisiaj jesteśmy kilkanaście czy, czy kilkadziesiąt lat po tych pierwszych takich silnych bodźcach, by w ten sposób zmienić wychowanie społeczeństwa i stąd pojawienie się tych owoców jest czymś oczywistym. Dlatego no, zobaczmy, co psychologowie na ten temat odkryli. To fragment wywiadu z tym profesorem. Z roku na rok wzrasta odsetek kobiet, które wchodzą w konflikt z prawem. Co jest tego powodem? Profesor odpowiada.
Zmieniający się sposób wychowania, czego dowodem są badania nad konformizmem. Wynika z nich, że różnice się zatarły. Dlatego dziś mało kto inaczej wychowuje dziewczynki niż chłopców. A jeszcze pięćdziesiąt lat temu dziewczynki były postrzegane jako te delikatne, grzeczne, bardziej ułożone i tylko chłopcom pozwalało się na niezależność. I kobiety są coraz bardziej agresywne? Zgadza się, bo jeśli już panie trafią do grup przestępczych, to są to jednostki wyselekcjonowane, tak zwany męski typ. Charakteryzują się one ogromną agresją fizyczną, charakterem psychopatycznym. Dlatego są tak niebezpieczne. Zresztą od zawsze panie miały w sobie większe pokłady agresji, tyle że je tłumiły. Dzisiaj coraz więcej z nich daje tej agresji ujście. Bardzo miło jest przeczytać takie wypowiedzi psychologa. Są one absolutnie zgodne z Biblią. Smutne, że my, społeczeństwo, musimy, że tak powiem, odkrywać Bożą mądrość przez spożywanie gorzkich owoców naszej głupoty i eksperymentów tam, gdzie, jak to się mówi, od dawna było wiadomo, jak należy postępować. I tak zmiany w procesie wychowawczym. Wcześniej inaczej wychowywano dziewczynki, od razu je w jakiś sposób ukierunkowywano na te zachowania delikatne, na zajmowanie się takimi bardziej kobiecymi, powiedzmy w tym <laughs> tradycyjnym, klasycznym rozumieniu tego słowa rzeczami, jak wychowanie domu, jak zajmowanie się dziećmi, jak w pewnym sensie usługiwanie mężowi, czyli gotowanie, sprzątanie, pranie. W to wszystko wdrażano dziewczynki od małego i były tego efekty, że kobiety rzeczywiście te role później pełniły. Dzisiaj to się zatarło, dzisiaj kobiety absolutnie już nie są w ten sposób wychowane. To nie dość, że nie umieją realizować tych swoich funkcji jako pani domu, jako tej podpory męża, jako tych strażniczek ogniska domowego, to jeszcze wchodzą brutalnie w męskie role i są tam dużo gorsze, jeśli chodzi o agresję, gwałtowność, okrucieństwo niż mężczyźni. Druga ciekawa lekcja, która wypływa ze słów tego profesora, to to, że w człowieku są pokłady agresji. Biblia jasno mówi, że człowiek jest z gruntu zły. Ze względu na wybór, który pierwsza para ludzi dokonała w ogrodzie Eden, w tym tak zwanym raju, że dobrowolnie zbuntowała się przeciwko Bogu i posłuchała szatana, do dzisiaj człowiek, kolejne pokolenia ludzkie rodzą się ze skłonnością do grzechu, ze skłonnością do zła. A naukowa psychologia, ta humanistyczna, twierdziła, że człowiek jest taką tabulą rasą i dopiero społeczeństwo wytwarza w nim te złe nawyki, agresję i tak dalej. Tutaj ten psycholog mówi, że pokłady agresji mamy w sobie, a wychowanie, czyli oddziaływanie społeczeństwa do tej pory tłumiło te pokłady agresji. Pomagało nam żyć pomimo tych złych skłonności. Dyscyplina społeczna, najpierw przez rodziców, później przez szkołę, później ogólnie przez państwo, pomagała nam utrzymywać nasze złe tendencje w jakichś ryzach. Dzisiaj te normy wychowawcze zostały zabrane i świat zalewa agresja. Bardzo dobrze, że nauka wreszcie dochodzi do biblijnej mądrości. Smutne tylko, że wielu ludzi straci życie, wielu będzie cierpiało, życie czy życiorysy wielu ludzi zostaną złamane. Na koniec jeszcze jedna uwaga pana profesora. Może dlatego, że mamy do czynienia z coraz większym społecznym przyzwoleniem na takie zachowania. Mam tu na myśli te zachowania agresywne. Profesor odpowiada, ale to przyzwolenie kreują zarówno media, które pokazują, że agresją i krzykiem można osiągnąć cel, jak i sposób patrzenia części społeczeństwa na równouprawnienie. A więc nasz naukowiec, przedstawiciel nauki, która z taką pogardą do tej pory traktowała Biblię, mówi nam dokładnie to, co mówią chrześcijanie. Że to zły sposób, zły model, zły wzór wychowania oparty na równouprawnieniu, na zrównywaniu, niedostrzeganiu tych różnic, jakie Bóg wprowadził, wprojektował jak gdyby w kobietę i w mężczyznę, że zaniedbywanie tych różnic rodzi takie owoce i dalej pokazuje, że nie, to nie rodzina, nie dyscyplina, która właśnie pomagała tłumić te złe zachowania, jest źródłem agresji, co się nam stara w tej chwili w jakiś sposób nas przekonać i omamić. Nawet prawo zostało tak zmienione, że dyscyplina w postaci karcenia fizycznego, tak zwanych klapsów, została już uznana za przestępstwo wobec dziecka. To nie ta dyscyplina, ale wzór społeczny, wzór zachowań, które dziecko widzi w telewizji czy w swoim otoczeniu. Agresja, krzyk, które dają sukces. I jeśli te wzorce nie są korygowane przez rodzinę czy szkołę dyscypliną, to wyrastają nam właśnie tacy rozwydrzeńcy, którzy nie mają ani w sobie, ani nad sobą żadnej dyscypliny, ani władzy. Świat, w którym przyjdzie nam żyć za kilka lat, jeśli nie powstrzymamy tych strasznych trendów niszczenia społeczeństwa, będzie naprawdę straszny.
Nie zazdroszczę nikomu życia w takim świecie i sam też nigdy nie chciałbym się w nim znaleźć. Jeszcze nie jest za późno. Jeszcze możemy podjąć odpowiedzialną walkę o wychowanie naszych dzieci i rodzin. Ale najpierw musimy zmienić prawo i przywrócić klasyczne, można powiedzieć biblijne wzorce wychowania i relacji społecznych.